Co ty tak pucujesz to auto non stop?
No po co? No zobacz, jak ono wygląda, no co musi być ładnie wypucowane.
No.
Słucham?
Mówię, że już chyba dobrze jest wypucowane.
No jest, ale ja to lubię, wiesz, tak, żeby się błyszczało na pe- perfekcyjnie.
A, okej, okej, rozumiem, rozumiem.
Sorry, tak się uczę teraz beatboxować trochę.
Spoko. Mi to tam nie przeszkadza.
Spoko. Czekaj. Patrzcie, czekaj, czekaj. Są. Widzieliście tego Diamonda na górze?
Yy, nie wiem, nie widziałam go.
Jest, ale rozmawia z szefem ochrony i Davidem, więc musisz poczekać.
A ja jestem akurat szefem e, instalacji płaskich powierzchniowych. Dobra, zaraz wracam. Wezmę sobie tutaj ten. O. Ja, chłopaki, nie przejmujcie się, ja tu tylko sprzątam. A co oni tam pierdolą? Oni chyba na jakimś tym Discordzie gadają. Co ten wózek tu robi? Ha. Uśmiech się mi, uśmiech, uśmiechaj się więcej. Szczerze się. Kurczę, jakbym sobie usiadł na chwilę. Żebym sobie tu usiadł na chwilkę, posiedział sobie. A co mi szkodzi? A to sobie usiądę, tak. Wlej sobie whisky. O, proszę. <laughs> To jest życie, normalnie. Całe życie harować, pracować ciężko na to, żeby sobie w fotelu posiedzieć. <laughs> Tak jest. O, jaka dobra whisky. Może cygaro, panie Jimmy? Nie, nie chcę cygara. Nie chcę. Nie chcę, dzięki. Dzięki, dzięki. Może jakąś muzykę panu włączyć? Nie, nie, nie potrzeba, nie potrzeba. Proszę sobie siedzę, zapiję whisky. No, no i super. Ale praca na gry, jak to mówią. <laughs> A, dzięki, dzięki. Super, super, panie kamerdynerze, dziękuję. <laughs> Dziękuję, panie. Ta, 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 ta.
Tu, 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 tu. O, siema.
A źle zapisałem.
Diamond.
No, no, no.
Co robisz?
No i jakie pytanie, jakie pytanko? Kurwa, zostałeś w moim burdelu na kółkach, ale ja, ja rekrutuję tylko, no kurwa, no gdzie mi będzie z siusiakiem zapierdalał na bu w burdelu, no.
Dobrze, że akurat chwilę wcześniej wstałem.
A, odezwę się, zastanowię się, znowu się odezwę, dobra? A, co tam ciebie?
Co robisz?
No, kombinuję, wiesz, trochę zepkę, trochę w tą, trochę w tamtą, trochę w tą, trochę w tamtą.
Co u ciebie słychać?
Wszystko jest w porządku, rozumiesz, wszystko jest okej, gici kameni, kurwa, zaraz zawijam na miasto i idę wymyślić sobie małą, małą nowy pomysł mój nowy.
Mm. Słuchaj, Diamond, mam jedną taką sprawę.
Aha.
Bo dzisiaj e, normalnie, kurczę, sobie przyszedłem do pracy jak e, człowiek normalnie cywilizowany i żem se poz, pozmywać se kible i mnie taki gość jeden, e, Klin się nazywa. E, mnie podkurwił, e, obrażał mnie i e, musiałem mu kosę zapodać. I, i po co to? Musisz mu powiedzieć, żeby on się do mnie tak nie zwracał. Mi jest przykro. On mi mówi, że ja obsrałem kibel. A ja nie obsrałem kibla. Ja te kible sprzątam wszystkie. Co to ma znaczyć? A my mówimy, że normalnie, że ja kibel obsrałem. I co ja miałem zrobić?
A.
No kosę mu zapodałem, no Diamond.
Ale to był pracownik, czy to był nasz klient?
No ta, on później się poszedł i poskarżył się do tego takiego gościa w czarnej koszuli na dole. I później...
Ale to ja nie słyszałem, że znowu jakieś skargi, więc chyba jest okej, wszystko będziemy.
Ja chcę skargę na niego złożyć.
Kurwa, jak on się nazywa?
Klin.
Klein, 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 Klein.
Ta. No, szczena bójki. No. I pierwszy raz, pierwszy raz go zobaczyłem.
Klein, weź mi zrób zdjęcie jego z, z ukrycia, wyślij mi w S M S, dobra, wyślij mi jego zdjęcie z ukrycia, wyślij mi w S M S.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, ja muszę lecieć na miasto.
No. A ja też muszę sprzątać.
Na szybko ci się rozjebać na kolegę.
Ja próbuję w boksa za- zamknąć, nie?
A, no to.
Dobra, na razka.
Nareska.
Na razie.
Pa.
Cześć, David.
Cześć, cześć.